O, a tu mamy Philipsa. O, walizki lecą. Bierzemy. Witamy serdecznie wszystkich miłośników starego audio na naszym kanale Audio Azyl. Dzisiaj zaprezentujemy to, co było w drodze do kontenera, ale udało nam się, że tak powiem, tą drogę trochę skrócić i trafiło do nas do muzeum. Na początek mój kolejny apel do wszystkich panów zbierających kable. Żeby nie było, że mówię nieprawdę. Zdobyliśmy takie ładne magnaty, które będą dzisiaj u nas tutaj już grały w naszym muzeum, bo właśnie takich szukaliśmy, ale niestety ucięto to nawet poniżej wszelkich norm. Nie wiem, jak to się udało, ale kabel jest ucięty nawet prawie, rzekłbym, w środku. No, muszę rozebrać przód, muszę wyjąć głośnik, dolutować nowy kabel i tak dalej, i tak dalej. Więc mój apel, panowie, zostawiajcie mi pół centymetra, ja naprawdę nie proszę o wiele. Pół centymetra mi starczy, ażebym mógł bez rozbierania te kolumny uruchamiać. I inne sprzęty. Ale przejdźmy do naszych sprzętów. Mamy tutaj taką małą sapkę
Dodatkowo dostarcza również wysokiej
z radyjkiem, która ma całą antenę, co mnie zresztą bardzo, bardzo cieszy, jak zawsze. Wszystkie całe anteny mnie bardzo cieszą, ale co prawda ma swój, że tak powiem, mały ubytek. No, ktoś zdążył ukraść tutaj gałeczkę do przesuwu częstotliwości. Ale stan jest bardzo ładny. Nie jest zniszczona, jest czysta z zewnątrz, magnetofonik pracuje. Także na naszej półeczce taka Saba na pewno bardzo, bardzo ładnie będzie się prezentować, a być może znajdziemy gdzieś taką gałkę, którą będzie można tu założyć, ażeby to ładnie wyglądało. Także taka malutka sapka na naszej półeczce. Oprócz tego mamy poważnego Philipsa. To już jest poważny sprzęt, można powiedzieć, z dawnych lat. I też szczęście nasze
Skuteczne rozwiązanie na chrapanie.
szczę- na chrapanie.
Właściwie czas chyba stanął w miejscu. Wyglądasz lepiej niż
Wszystko gra na chrapanie. I tutaj mamy magnetofon, który o, również pracuje. Jest to bardzo dla mnie dziwne, bo to jest naprawdę Naprawdę stary sprzęt, więc kręcące się rolki zawsze wprawiają mnie w podziw, że w tak starym sprzęcie może to funkcjonować bez naszej ingerencji. Jest dużo nowszych sprzętów, które zaraz zaprezentuję, które już dawno nie okazują żadnej ochoty do, do pracy. Mamy tutaj pełnozakresowe radyjko. Mamy wskaźnik wychyłowy do baterii. Tutaj, jeżeli sobie wciśniemy, pokazuje stan baterii. Także jest to taki sobie typowy, przenośny radiomagnetofonik na plażę, można by powiedzieć. I oczywiście moja duma, cała niezniszczona antena. Także ten sprzęcik także trafi na naszą półkę obok drugiego modelu Philipsa, który mamy, bardzo podobny, ale niestety uszkodzony i niestety, no, nawet nie wiem, czy do prezentacji się nadaje, bo w środku coś jest dość mocno uszkodzone. Ale ten jest sprawny, ładny, czysty, więc będzie na naszej półeczce. No i tutaj mamy coś takiego trochę bardziej wyjątkowego. To jest znaczy, to jest właśnie to, o czym mówiłem. I tak właśnie udało nam się dzisiaj do muzeum nabyć Fischerka. W kartonie zapakowane głośniczki i tu mamy jeszcze wieżę do tego. O, taką właśnie. A że w kartonie to tak, to.
Pan ma tą kartę jeszcze, nie? Tam radiową.
Tak, tak, jest instrukcja.
To jest.
Mhm. I kolumny Magnata również zagrają z jakimś sprzętem. Sprzęt nowszy, a w zasadzie nowiusieńki. Nigdy jeszcze nie wypakowany z kartonu. Wzięliśmy go ze sobą, bo, bo po prostu był w kartonach. Nowy. Pierwsze wypakowanie. Instrukcje obsługi oczywiście. Proszę bardzo, wszystko seryjnie. Za symboliczną złotówkę można byłoby prawie powiedzieć. Sprzęt sprawny, jeżeli chodzi o radio.
Słupka z poprzeczką.
Coś z poprzeczką, coś tu stereofonię łapie nawet, czyli
Polskiego Radia jest siedemnaście minut po godzinie dwudziestej.
nie jest tak źle. Ale niestety magnetofon już tylko pracują silniki.
Paski do wymiany niestety niesprawne. A sprzęt jest tak czysty i nowisieńki. Naprawdę rolki jeszcze taśmy nie widziały. A więc warto było to wziąć. Fakt, może ktoś powiedzieć, to już nie te lata, może czy ewentualnie plastikowe. No, Fisher, niby poważna firma, no to... No co tu wiele opowiadać. Nie jest to faktycznie nic naj, najzwyczaj, jakby to powiedzieć, tego słowa mi zabrakło, nadzwyczajnego. Ale postanowiliśmy to uratować ze względu właśnie na te kartony. Że było to nowe, że to było zapakowane, że to jeszcze nigdy nie grało. Więc stwierdziliśmy, że taki sprzęt powinien w muzeum również się znaleźć z dawnych lat, ale jednak nowy. No i dodatkowo oczywiście znowu Sony. O, i cóż, Sony nowe w miarę, ale czyż można przejść obok Sony? Hm. Sony odgrywa tutaj bardzo dużą rolę, bo bardzo często się u nas y, powtarza, bardzo wiele modeli mamy. No nigdy nie potrafię obok tego Sony przejść całkowicie obojętnie. Y, no sprzęt, jak pewnie słychać, trybiki gdzieś tam próbują trybić. Niestety C D nie działa. Zdążyłem już sprawdzić. Tylko coś tam właśnie pracuje na trybach. No trzeba będzie rozebrać. Zajrzeć do środka. Magnetofon nie działa również. Co prawda, mm, może pokażę tutaj. Otwieranie jest tak samo jak w poprzedniej wieży Technicsa prezentowaliśmy, że otwierając jakby samą kieszeń, mamy tutaj dodatkowe kieszenie w środku i jedna, jeżeli wciśniemy lewą, to otwiera się cała, ewentualnie prawą, czy ewentualnie lewą dodatkowo. Głowice są całe, sprzęt posiada autorewers. No jest to ładna wieża, były kolumny do tego. Stwierdziłem, że no, w muzeum jeszcze te odrobinkę miejsca na to się znajdzie, więc zabraliśmy to ze sobą, elektronicznie sprawne. Będę na pewno to naprawiał, bo Sony no, jest takim moim trochę moim słabym punktem. Czy to będę naprawiał? Chyba też, bo jeżeli jest nowe, no jakby to miało nie chodzić. Nigdy nie używane, trzydzieści lat spędziło w kartonie, można było prawie powiedzieć. Wypadałoby te, te paseczki powymieniać. Także pracy mam na weekend bardzo dużo.
Oczywiście nie wiem, czy w ten weekend, czy w zimowy weekend, bo tych sprzętów do naprawy jest coraz więcej, a czasu coraz mniej. No więc będziemy pomału, pomału to wszystko reaktywować tutaj. Mielibyśmy oczywiście, szczerze mówiąc, jeszcze jedną czy dwie rzeczy do, do pokazania, które nam się udało przywieźć, ale postanowiliśmy zrobić o tym osobne programy, bo no, będą to programy trochę dłuższe, opowiadające o historii sprzętu, o, będziemy również porównywać ten sprzęt, który przywieźliśmy, bo jest on z dawnych lat, z modelami nowszymi, które dzisiaj te firmy produkują. Także zrobimy osobne programy i nie chciałem tego jakby załączać tutaj wszystkiego razem, bo byłoby to bardzo długo i stwierdziłem, że fajnie będzie zrobić to osobno. Także to by było na tyle na dzisiaj. Kolumny Magnata pójdą dzisiaj do naprawy. Mam nadzieję, że są sprawne, bo tutaj głośniczki wyglądają dobrze. Mamy tutaj nie papier, tylko gumę, więc zawieszenie jest całe. Będziemy to dzisiaj reaktywować i będziemy przerabiać trochę nasze małe muzeum, a żeby te głośniczki dzisiaj znalazły swoje miejsce i zagrały. Także dziękujemy za oglądanie naszego kanału, za subskrypcję, za komentarze i zapraszamy do kolejnych odcinków. Do widzenia.